Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nataniel i wracamy do naszej przygody z The Long Dark, wyzwanie Zero Zabójstw. I cóż, jesteśmy w tej chatce, co skończyliśmy w niej ostatnio naszą przygodę. Jest troszeczkę późno w nocy, więc wychodzenie teraz na dwór mogłoby być odrobinę ryzykowne. Ale z drugiej strony sobie myślę, jesteśmy porządnie wyspani, czemu by nie? Kurde, no niby jest bardzo ciemno, ale tak z drugiej strony sobie pomyślałem, przecież wystarczy, że dojdziemy tam do tego domku, który jest tam no stosunkowo niedaleko i będziemy mieli spokój. Dobra, chodźcie, spróbujemy przejść tędy. Zejdziemy sobie tu na dół. Oj, oj, uważaj! Stalowe kostki, stalowe kostki. Dobra. Jesteśmy już tak przy ziemi mniej więcej. Gdzie jest ten domek? Bo teraz cholera jasna, jest tak ciemno, że go nie widzę. Cholerka jasna, dobra, dobra. Znaczy, no wiem, że on był mniej więcej gdzieś w tamtym kierunku. O cholera. Co to jest? To jest wilk czy... Nie, to chyba jest jeleń. To chyba jest jeleń. Ale powiem wam, że teraz to się wszystkiego boję w tym momencie. Tak, to prawie na pewno jest... Oj, albo i nie. Kurde, no chodzi tak jak jeleń, tylko nie widzę poroża. No cholera jasna, ty weź się określ. Dobra, jeleń, uff. Jezus Maria, już naprawdę, <laughs> już się bałem, że idę w stronę wilka. Już mi tak ciśnienie skoczyło. No dobra. Jesteśmy sobie na lodzie, tylko pytanie, oj. Teraz tam coś jest. Oj, i ma niebieskie gały. No to to już jest na pewno wilk. I musimy go okrążyć. Czy on idzie w naszą stronę? On chyba poluje w tym momencie. O, o. On chyba prawie jestem pewien, że on na tego jelenia teraz próbuje zapolować. Którego nawet nie widzę, gdzie on jest. Tak, zobaczcie, ale... O, o. O, o. Jezu, ile jest tych wilków tutaj? Ja myślałem, że jest jeden. Mam nadzieję, że nie idzie do mnie. Mam nadzieję, że wszystkie idziecie sobie tam, do tego jelenia. O kurde, w ogóle właśnie, tak nie spojrzałem kompletnie. Jest zimno. Ja pierdzielę, zobaczcie, całe stado wilków. Znaczy <laughs> trzy sztuki, no ale to jakby nie patrzeć, jest stado. No to jest grupa, która mogłaby mnie na luzie rozpracować. O Jezus Maria! Prosto w paszczę, może nie lwa, ale niedźwiedzia. Dobra, to nie był dobry pomysł, <laughs> tak wychodzić w nocy. Dobra, weźmy sobie, zapalmy lampę, nie, może lampę nie, ale przygotujmy sobie na razie czego tą flarę. Spróbujmy ich obejść, już widziałem tutaj gdzieś w pobliżu jest ten domek. Powinniśmy zdążyć tam szybko dojść, może jednak podbiegnę troszeczkę. I tu jest ten domek, dobra.
Dawaj, szybko, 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 szybko. Tu jest wejście? Tu jest wejście? Tak, uff. Uff, dobra, udało się. Doszliśmy sobie do domku. Wyciągnijmy sobie lampkę, żeby sobie tutaj przyświecić. Ja pierdzielę. Dobra, to nie było najmądrzejsze wychodzenie jednak tak w nocy. Muszę to brać pod uwagę, że kompletnie nic nie widać. Kompletnie nic nie widać. I można bardzo łatwo wpaść właśnie na wilki i na niedźwiedzie. Mieliśmy bardzo dużo szczęścia w tej sytuacji konkretnej. Nie, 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 nie.
Why didn't that work?
Przez przypadek właśnie zjadłem. <laughs> Zjadłem właśnie te dwie tabletki antybiotyku. No jeszcze <laughs> bohaterkę. Dlaczego nie zadziałało? No ciekawe, może dlatego, że nie jesteśmy chorzy. O, masakra, masakra. To jestem jednak człowiek pierdoła. Nie bez powodu. Kurczaczki pieczone, przeszukałem całą hacjendę i nic ciekawego tutaj nie ma. No niestety, Lipton, Lipton, ale słuchajcie, przynajmniej wystarczyło powiedzmy, w czasie kiedy przesłuchiwałem ten dom, to przynajmniej słoneczko już troszeczkę wzeszło, więc powinno być dużo, dużo jaśniej na zewnątrz. Jeszcze zobaczmy tutaj może na półeczkach coś. Oj, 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 no niestety nic ciekawego nie mamy, a nasza sytuacja, jeżeli chodzi na przykład o jedzenie, zobaczmy, jak wygląda. W sumie to nie najgorzej, ale też bym powiedział, że nie jest jakoś rewelacyjnie, bo to nie jest jakieś nie wiadomo jakiej dobrej jakości pożywienie. Weźmy sobie to jeszcze, dobrze się napójmy i tak dalej, żebyśmy tutaj troszeczkę tą wagę sobie tą spuścili, bo faktycznie strasznie dużo dźwigamy. Nie wiem, kiedy my tak dużo rzeczy nabraliśmy. Weźmy może jeszcze tą, napełnimy do pełna tą lampę. Gdzie ona była? A, tutaj. Weźmy sobie tutaj, napełnimy. I zaraz ją zgasimy, bo w sumie już się pewnie robi jasno i będzie już mniej więcej widać. O, już nam się skończyło paliwo do nafty, do lampy naftowej. Zobaczcie, mamy tylko tyle tego paliwka. Oj, oj, oj. No przydałoby się, żebyśmy coś znaleźli. Nie, może wyciągnijmy w takim razie flarę na razie. Gdzie są te drzwi? Tu są drzwi do opuszczenia domu. O, zobaczcie, ale tutaj są jeszcze jakieś miejsca. Tutaj jeszcze jeden domek jest do przeszukania. To może chociaż tutaj coś będzie? Oj, ale powiem wam, że tak mam wrażenie, że niebezpiecznie blisko zbliżamy się tego niedźwiedzia. Zobaczmy, gdzie on jest, ten niedźwiedź? Bo on gdzieś tutaj sobie maszerował generalnie. Gdzieś tą okolicę tutaj patrolował. Wydaje mi się, że to w oddali to może być niedźwiedź, ale to równie dobrze może być też domek. Ale wydaje mi się, że widziałem tak, chyba widziałem parę przy jego pysku. Więc to prawdopodobnie jest niedźwiedź. Dobra, no to jest daleko, nie musimy się niczym przejmować. Zajrzyjmy sobie do tej hacjendy. Zobaczmy sobie jeszcze na pięterko, dobra, tutaj szafeczka, czy coś mi tutaj ciekawego dostanę.
This stuff will come in handy.
Tylko skarpetki, tylko skarpetki. No niestety to nie jest... Skarpetki to nie jest rzecz, która by była teraz jakaś szczególnie mi potrzebna. Chociaż w sumie z drugiej strony takie skarpety to przecież można założyć i na ręce, i na nogi. Właśnie to jest troszeczkę dziwne w tej grze, <laughs> że nie ma takich możliwości za bardzo.
Kurde, powiem wam, że tak martwi mnie to trochę, że taki słaby ten lód i że w ogóle nie możemy, że nie ma tej liny. Właśnie miałem nadzieję, że tak, że dojdziemy do tych domków, tak tutaj daleko. Do domków, w których w sumie nie byliśmy na przykład w poprzedniej naszej serii. I że może jednak znajdziemy jakieś liny, a tu nic w ogóle, zobaczcie, to straszna bieda. Jeszcze mamy tutaj kamizelkę puchową, ale kamizelki są słabe. Tu mamy jakieś... O, mamy siekierę i bandaż, to jest chyba bodajże bandaż, o! Czy ktoś sobie obcinał tutaj rękę? Czy w tym świecie też są zombie? Bo tak to powiedzmy, to moja pierwsza myśl. O, siekiera i bandaże, no ktoś sobie obcinał rękę. Znaczy w sumie jak jesteś na zamarzniętym pustkowiu, to też możesz się zdarzyć taka sytuacja, że będziesz musiał ten, jak się nazywa, że będziesz musiał obciąć sobie rękę na przykład, bo ci zamarznie. Zamarzną ci palce czy coś. Czy pan niedźwiedź gdzieś tutaj się jeszcze kręci w pobliżu? Panie niedźwiedziu, gdzieżeś pan polazł? Może ma jakąś jaskinię tu gdzieś w pobliżu? No nie widać go, zobaczcie, nie widać go tu nigdzie w pobliżu. No spoczko. No dobra, słuchajcie, ale musimy... O Jezus Maria, się przestraszyłem tego zająca znowu. Zajęcze, zawsze musisz mnie tak straszyć. W każdym razie, słuchajcie, jesteśmy w tej części mapy. No i teraz pytanie, gdzie jest... Tutaj jest autostrada, zobaczcie, tutaj idzie droga. No właśnie, bo nad tym się zastanawiałem, bo ja myślałem, że tu gdzieś będzie ta droga, ale to się okazuje, że to jest po prostu taka, wiecie, boczna droga prowadząca do domków. A autostrada znajduje się tutaj. No i słuchajcie, to spróbujmy w takim razie podróżować sobie wzdłuż tej drogi. O, już nam się kończy, cholera jasna, ten. Już nam się kończy, cholera jasna, ta flara. Także nie na długo nam się zdała. Nawet nic ciekawego nie znaleźliśmy, więc w sumie nie opłacało się ją zużywać. No ale paliwo tutaj do lampy też by się nie opłacało zużywać. No dobra, zobaczymy. Ciekawi mnie, gdzie dojdziemy, bo ja nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek podróżował właśnie w tą stronę. A wydaje mi się, że jeżeli to jest przybrzeżna autostrada, a drugi kraniec, oj, a to jeleń, uff, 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 to tylko jeleń. Wydaje mi się, że jeżeli drugi kraniec tej drogi, tak, to byliśmy już tam kiedyś, to tam jest zwalisko, tamtędy nie da się nigdzie przejść. To wydaje mi się, że jeżeli tu jest przybrzeżna autostrada, a dalej gdzieś powinna być jeszcze zniszczona autostrada, to logicznym byłoby, żebyśmy właśnie gdzieś doszli. No chyba że zmierzam po raz kolejny w ślepy zaułek, no to będę wtedy bardzo, bardzo rozczarowany i zły. Flara się wypaliła, o, dopiero zauważyłem, dobra, to ją sobie wyrzućmy. O, zaśmiecanie, no bo jakby była policja tutaj, to byśmy mieli już mandat. Nie wolno tak zaśmiecać, pamiętajcie. U, czyżby? Czyżby ślepy zaułek? Oj, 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 no to teraz powiem wam, że chciałem być taki... Wow.
This.
Stary karabin myśliwski kalibru 303 z zamkiem ślizgowo-obrotowym powali jelenia, a może i wilka.
I wonder if I can drop any of this gear.
Sobie wezmę go na chwilę, bo mamy jeden nabój. Słuchajcie, pierwszy raz znalazłem karabin w tej grze. O cholera, ale zarąbiście. Szkoda, że nie możemy go używać, nie mamy po co. Ale z drugiej strony to jest wyzwanie zero zabójstw, a nie wyzwanie. Weźmy go sobie tutaj, przeładujmy. Mamy jeden nabój. To jest wyzwanie zero zabójstw, ale nie wyzwanie zero strzałów. Więc równie dobrze możemy sobie po prostu strzelić tak dla zabawy. Rozpacz podróżnika, takie od... No to chyba będzie rozpacz podróżnika, czyli mnie. Jak okaże się, że jest to ślepy zaułek. Chociaż w tym momencie, powiedzmy, troszeczkę mi tutaj nadzieja podskoczyła, bo widzę taki jakby przesmyk. Właśnie, moglibyśmy teoretycznie sprawdzić, czy wilki... O, zobaczcie, tak! To jest przesmyk, możemy opuścić przybrzeżną autostradę. Jezu, uff, kamień z serca. Moglibyśmy sprawdzić, czy ten oddanie jednego strzału za pomocą takiego karabinu odstraszy wilka. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to musiałoby być na przykład dwa strzały. Bo tak to by było za łatwo. W sensie, że jakbyśmy na przykład oddali jeden niecelny strzał do wilka, to on w ogóle by nie spierdził, on by przerwał na przykład atak. Jakbyśmy oddali jeden niecelny. A wydaje mi się, że jak oddasz jeden niecelny, to i tak, i tak jesteś narażony na atak, więc na pewno jeden strzał nie odstraszy od tak. O, co to jest? Drewienko cedrowe. No dobra, mi się przyda. Ej, ale kurde, właśnie, bo tak nie zwracam uwagi, przecież jest zimno, muszę się ten, jak się nazywa. Musimy szybko znaleźć jakieś miejsce. Bo troszeczkę tutaj nieodpowiedzialnie tak sobie spaceruję. Która jest godzina? Cały czas jest poranek, słuchajcie. No to dzisiaj to mi się wydaje, że my się pobawimy nieźle w tym odcinku. Bo ostatnio takie krótsze odcinki były. A dzisiaj to chyba mi się wydaje, że będziemy mogli troszeczkę dłużej sobie tutaj pokombinować. Gdzie my właściwie doszliśmy? Czy to jest ta zniszczona autostrada? Mamy tutaj notatkę. Prawdopodobnie jak zwykle po angielsku. Oj, ale ja chciałem ją przeczytać. No pokaż mi ją. Gdzie ona teraz jest? No gdzie ona jest? A, to nie, to jest skóra. Cholera jasna, zebrałem notatkę i nie mogę jej teraz znaleźć. A, czekajcie, a no właśnie, przecież są tutaj, jest taki dzienniczek. Zobaczmy, tutaj coś jest, na pewno. Zobaczmy, wybierz. Pozostawiona notatka, ręczne zapiski ocalałego, który był tu przed tobą. No, zbadajmy. Dobra, spróbuję to sobie szybciutko przeczytać. A, to jest po prostu, to są takie informacje, jak na przykład właśnie tutaj osoba, która to opowiada, chyba to jest dziewczyna, tak podejrzewam, że właśnie tutaj opowiada, że po prostu dużo z nas już zmarło z mrozu, zostało nas tylko 5, na szczęście jest ze mną Sean. Szkoda, że nie poznaliśmy się wcześniej, byłby naprawdę świetnym chłopakiem.
Nienawidzę tego miejsca, szkoda, że nie posłuchałem mojej mamy, że ten program wymiany studentów nie był najlepszą decyzją. Ciekawi mnie, czy ona, czyli moja mama, wciąż żyje. No, czyli powiedzmy, czyli historia, czyli lore. Oj, tak się spojrzałem na dół, myślę sobie, o Jezu, jak ciemno! Uff, ale na szczęście nie jest aż tak ciemno. Dobra, dobra, bo się naprawdę zaniepokoiłem, że to jest ciemno. No i co? I zostawiamy, pożyczamy tutaj nasz karabin. Niestety, nie jestem za bardzo zadowolony z tej decyzji, no ale nie mam za bardzo innego wyjścia. Szkoda, bo naprawdę, naprawdę pierwszy raz znalazłem karabin i fajnie by było sobie poużywać tej broni. Oj, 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 ale naprawdę jest już zimno. Za długo siedziałem w tym samochodzie. O cholera. Ryzyko hipotermii już mamy. Dobra, to było nieuważne, bardzo, bardzo nieuważne z mojej strony. Musimy znaleźć szybko jakieś miejsce, w którym będziemy mogli się schronić, tylko że strach iść teraz w tamtą stronę, bo tam są wilki. Słyszymy, jak wyją tutaj. Zobaczmy, czy tu gdzieś będzie jakieś sprytne zejście może? No tutaj jest bardzo, bardzo stromo, to na pewno nie chcę iść tędy. O cholera, naprawdę jest zimno. Dobra, to musimy się pospieszyć, musimy znaleźć jakieś miejsce. Musimy znaleźć jakieś miejsce, w którym będziemy mogli się zatrzymać. Oj, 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 ale dobra, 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 wiecie co? Nie, cofamy się do tego samochodu. Rozpalimy sobie gdzieś ognisko po prostu, najzwyczajniej w świecie. Powiem wam, że te wycie wilków w oddali to niezbyt dobrze prognozuje tutaj naszą wyprawę. Weźmy sobie już drewno i jodły tutaj wrzućmy. I może trochę patyków. Dobra, mam nadzieję, że się już odpowiednio rozgrzewamy. Tak? Już się rozgrzewamy? Tak, już się rozgrzewamy, dobra. Bardzo, bardzo dobrze. Tutaj patrzcie, jak ciepło, jak rośnie temperatura. O, jak dobrze. W każdym razie to, co mówiłem, że te wycie wilków nie prognozuje nam zbyt udanej wyprawy w tamtym kierunku. Więc to może być kłopot, to może być kłopot. Weźmy sobie, żebyśmy się tutaj dodatkowo rozgrzali. Może nie wodę, wodę mamy w pip. Weźmy sobie tutaj, o, mamy tutaj tą puszkę brzoskwiń, która jest pobijana i ma tylko 26%. To weźmy sobie tutaj, zagotujmy. Czy my w ogóle jesteśmy głodni? Bo w sumie teraz tak nawet nie spojrzałem. Odrobinkę, odrobinkę głodni jesteśmy, odrobinkę spragnieni. To akurat puszka brzoskwiń będzie w sam raz. Właśnie dostrzegam jeszcze jeden minus w ogóle sytuacji, w której się znajdujemy. Bo wiecie, no będziemy gdzieś tutaj podróżować sobie w tamtą stronę i bardzo możliwe, że napotkamy wilki. No i słuchajcie, problem jest tej natury, że jeżeli będziemy musieli spierdzielać przed tymi wilkami, to nie wiem, no to jest duża szansa, że, no wiecie, nie mamy za bardzo gdzie się schować w ogóle. Tak naprawdę. Nie mamy tutaj żadnego pomieszczenia, ani nic, gdzie byśmy byli w 100% bezpieczni. Po prostu będziemy... No to jest problem, będziemy musieli, nie wiem, chyba... Będziemy musieli jakoś flarą próbować ich odstraszać, to... Cholera. O, już są gotowe brzoskwinki, no to sobie je zjedzmy.
Uuu, ale jesteśmy najedzeni i mam nadzieję, że jesteśmy też odpowiednio rozgrzani. Dobra, słuchajcie, wiecie co, ja się prześpię tutaj z godzinkę, tak żeby odrobinkę odzyskać siły i żeby szybciej się rozgrzać. I słuchajcie, tak sobie myślę, Ajajaj, no nie wiem jak tutaj, powiedzmy, rozplanować swoje dalsze ruchy. Przetrwaliśmy już, słuchajcie, 6 dni, a właściwie 7. Przepraszam, a czy to nie jest przypadkiem... Aż tak, przetrwaliśmy 7 dni, czyli że mamy już, zaczęliśmy dzień 8. Nie wiem, czy dobrze liczę. O Jezus Maria, ja się pogubiłem już, bo jeżeli chodzi o nasze odcinki, to mamy już chyba siódmy odcinek już chyba był, dzień siódmy już był. Nie wiem, jak ta gra to liczy w tym momencie. Weźmy sobie może pochodnie. Dobra, wzięliśmy sobie pochodnie. Pochodnią wydaje mi się, że też będziemy w stanie odstraszyć wilka, jeżeli nas zaatakuje. Więc weźmy sobie ją na razie, zgaśmy. Weźmy sobie ją zgaśmy. Chyba będziemy w stanie ją zapalić. Na przykład za pomocą zapałek. Weźmy oj, dobra, nie chcę na razie ich używać. Weźmy sobie na razie stąd pójdźmy. Porzucony dom Harrisa, właśnie. Gdzie jest porzucony dom Harrisa? Przecież wszystkie te domy są rozpiżdżone. Uuu, a tu nawet był... Co? Czekajcie, czekajcie. Co? Nie widziałem tego. O cholera. Nie zauważyłem tego wcześniej. Piwnica! Mamy piwnicę. O cholera, słuchajcie. Zarąbista sprawa. Dobra, no to wchodzimy do piwnicy. Dobra, to może rozpalmy na razie tą jak to się nazywa? Tą pochodnię. Żebyśmy sobie tutaj chociaż przyświecili, to nie będziemy zużywać swoich flar ani paliwka. O cholera, mamy dodatkową flarę, dobra, no to już jest spoczko. Mamy dodatkowy złom, to nie jest nam w ogóle potrzebne. Czy to jest ten opuszczony dom Harrisa, o którym była mowa, że pojawił nam się znacznik? No to by na to w sumie, tak by w sumie wskazywało. Mamy pralkę, może znajdziemy jakieś fajne ubranko.
Hope nobody needs this anymore.
Zużyte bojówki to nie bardzo, to mnie jakoś specjalnie nie jara. Słuchajcie, ktoś miał piwnicę do robienia prania? No, na to wygląda. Zużyte stare mięso. Dobra, wezmę, już niech będzie, wezmę, bo nie wiem, czy nie będziemy mieli za chwilę problemów z żywnością. Bo ostatnimi czasy coś tak rzadko znajdujemy cokolwiek do jedzenia. Przynajmniej w tym odcinku. Dobra, skoro tak, to sobie na razie zgaśmy jeszcze raz tą pochodnię. I póki co, kontynuujmy tutaj podróż wzdłuż autostrady. Tylko właśnie, to nie jest ta autostrada, autostrada jest tam. Dobra, weźmy sobie tutaj, podejdźmy. Ona gdzieś tutaj powinna być, właśnie ona miała być zniszczona, ale na razie to wygląda po prostu na przykrytą śniegiem, więc no raczej nie nazwałbym tego zniszczeniem. Właśnie, przy okazji sobie przetestowaliśmy, jak długo zajmuje zapalenie pochodni. Zapalenie pochodni nie zajmuje wcale aż tak długo, więc chyba nie musimy się martwić, że nas zaatakuje, że nie będziemy mogli że nie zdążymy się obronić przed wilkiem. Weźmy sobie tam, patrzmy, czy tam coś kroczy po autostradzie. To wygląda już jakby ta autostrada była powoli się zamieniała w jakieś takie właśnie rumowisko. Widzimy jakieś skały, widzimy jakiś chyba popękany asfalt. Oj. Oj, słyszymy was, słyszymy was, towarzystwo futrzaste. Niestety jesteśmy głupi i idziemy w waszą stronę.
A może zejdziemy na lód? Będzie bezpieczniej. Zobaczmy. Kurczaczki pieczone. No powiem wam, nigdy nie byłem w tej części świata, więc jestem troszeczkę taki niepewny. Jednak tamte te, powiedzmy, te niektóre części świata, w których byliśmy wcześniej, to już dobrze znaliśmy. Kurde, dalej jest zimno, słuchajcie, naprawdę jest beznadziejna pogoda. I jeszcze zimniej teraz się zrobiło, o cholera. Będziemy teraz szybko się wychładzać. Dobra, chodź szybko, Katarzyna, przyspieszamy tempo naszego marszu. Dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 o! Zdążyliśmy dobiec? Oj! Wpadliśmy do wody! O, o! No to mamy przerąbane.
It's so cold.
Spierdzielamy w drugą stronę. Mamy ryzyko hipotermii i... Oj, czy my idziemy w dobrą stronę teraz, bo teraz nic nie widzę. Tak, chyba przyszliśmy stamtąd. O, o! Tego się nie spodziewałem. Dobra, słuchajcie, musimy dobiec do tej, jak się nazywa, z powrotem. Tylko że nic nie widać. No to jest problem. Musimy dobiec do tej piwnicy. Ale mamy przerąbane teraz. Wpadliśmy pod lód, ja pierdzielę. No myślałem, że będę w stanie się, wiecie, wejść na ten, jak się nazywa, na to miejsce, jak to się nazywało, na tą wysepkę taką. A dosłownie w tamtej chwili nam pękł pod nami lód. No cholera jasna, ale Lipton. No to mamy przerąbane, patrzcie, jesteśmy totalnie wychłodzeni. Prawdopodobnie jesteśmy też przemoczeni. Teraz nie wiem, czy my będziemy w stanie w ogóle dojść do tego. Czy my znajdziemy teraz w takich warunkach tą piwnicę. No nie powinno być trudno, to nie było aż tak daleko. Dobra, jesteśmy już chyba blisko. No dawaj, Katarzyna, musimy biec. Musimy biec, dawaj. Ja pierdzielę, <laughs> ale nam się teraz wszystko posrało. No masakra. No chodź, chodź, Katarzyna, chodź, chodź, chodź. Tutaj, tutaj, tutaj. Tylko że my tam chyba, nie wiem, czy my w tej piwnicy w ogóle będziemy się, ten, jak się nazywa, czy będziemy się ogrzewać, bo tam na pewno nie będziemy w stanie w ogóle rozgrzać, nie będziemy w ogóle w stanie rozgrzać ogniska. Ryzyko skręcenia mamy, dobra, ale chyba jesteśmy już na miejscu. Dobra, chodź, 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 chodź. Katarzyna, chodź, chodź, chodź. Szybciutko tutaj, szybciutko do piwnicy. Czy będziemy się ogrzewać? Czy będziemy się ogrzewać? Dobra, ogrzewamy się. Czy mamy śpiworek? Mamy śpiworek, więc jakbyśmy potrzebowali, to możemy się po prostu, wiecie, schować w śpiwór. Weźmy sobie tutaj, wyciągnijmy. Jak nasze ciuchy? Nasze ciuchy prawdopodobnie są wszystkie przemoczone. Tak, zobaczcie, są zamarznięte. To wydaje mi się, że musimy je... Nie wiem, co się robi w takiej sytuacji, jak ciuchy są zamarznięte. Wszystko mamy zamarznięte, więc chyba... Wiecie co? Weźmy wszystko, pozdejmujmy. Pozdejmujmy sobie wszystko. I spróbujmy na przykład... My sobie po prostu wskoczymy pod ten, jak się nazywa. Wskoczymy sobie pod śpiworek. I po prostu będziemy się rozgrzewać w śpiworze tutaj w środku. A to wszystko najzwyczajniej w świecie położymy na podłodze. I to się będzie suszyć. No mam nadzieję przynajmniej, że jak położymy... No tak, tak by było logicznie, że jak położymy sobie to na podłogę, teraz jest 0 stopni w tym momencie. I się wychładzamy. Dobra, dobra, dobra. Więc musimy szybko działać. Gdzie są nasze ciuchy? Gdzie są nasze ciuchy? Weźmy tutaj szybko, tutaj cyk. I weź tutaj upuść, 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 upuść. Ale jesteśmy teraz odciążeni. O Jezu, nasze ciuchy aż tyle ważą?
Wow, no nieźle, dobra, to wszystko sobie upuściliśmy. Teraz rozkładamy śpiworek. No przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest rozsądne działanie, w sensie, że ściągnięcie tych zamarzniętych ciuchów, położenie ich, żeby się suszyły. I teraz wchodzimy, no. Umrę, jeśli się wkrótce nie ogrzeje. No wiem, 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 Katarzyna, dobra. Wchodzimy tutaj pod kołderkę i prześpimy się. O cholera, jak się prześpimy. Nie wiem, prześpimy się na razie 4 godzinki. Albo tak 4 godzinki, tak, bo chcemy jeszcze, żeby troszeczkę dnia nam zostało. Dobra, wyleczono ryzyko hipotermii, to już jest dobra wiadomość. O cholera, ale przypał normalnie, ale zrobiliśmy przypał. No słuchajcie, pogoda. Pogoda chyba pokrzyżuje nam dzisiaj plany. No cóż, w takim razie, no to my w takim razie po prostu weźmy się, połóżmy do łóżeczka. Prześpijmy się jeszcze tak z 3 godziny. Albo tak z 4. Będziemy musieli jutro chodzić w nocy w takim razie. Jutro będzie prawdopodobnie dłuższy odcinek, bo będziemy chodzić w nocy. O, pogoda się jeszcze uspokoiła, chociaż tyle dobrze. Weźmy sobie, zapalmy. Zapalmy sobie, nie wiem, co moglibyśmy zrobić. Pochodnie czy lampę? Lampę na razie sobie zapalmy. Jak tam nasze ciuchy? Czy kolejne 4 godziny wystarczyły? Dobrze w ogóle, całe szczęście w ogóle, chociaż wydaje mi się, że na najwyższym poziomie trudności byłoby to spoko, takie podejście. W sensie chodzi mi o to, że na przykład rzeczy, które posiadamy, na przykład ta lampa albo nasz śpiwór, w związku z tym, że na przykład wpadliśmy do wody, ulegają zniszczeniu, no bo jakby nie patrzeć, wpadamy ze wszystkim, tak? Wpadamy ze wszystkim. I na przykład też rzeczy, które służą na przykład do rozpalania ogniska, mogłyby się na przykład, wiecie, uszkadzać. Wiecie, na przykład chodzi o drewno, że na przykład przemoczone drewno byłoby dużo trudniej rozpalić, nie? To byłoby naprawdę spoko i ciekawi mnie, czy jest taki mechanizm w tej grze. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Jeszcze weźmy, zobaczmy, czy jest coś takiego. Nie, drewno, nie ma tu żadnej informacji, żeby to było mokre, a na pewno by tak szybko nie wyschło. Także no słuchajcie, byłoby fajnie, byłoby na pewno fajnie, gdyby tak było. Ale chyba na razie to póki co marzenia ściętej głowy. Zobaczymy kiedyś, zobaczymy kiedyś. Weźmy może teraz na wierzch, załóżmy tą kurtkę wojskową, a tą załóżmy sobie pod spód. W każdym razie, słuchajcie, naprawdę, naprawdę było dzisiaj bardzo, bardzo emocjonująco, ale myślę, że to już na tyle, że tyle wystarczy w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnych odcinkach będziemy kontynuować nasze wyzwanie, będziemy kontynuować naszą przeprawę. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku nie wpadniemy pod wodę, że w kolejnym odcinku będziemy już sobie bardziej radzić, że udamy się w jakieś dalsze zakątki, może trafimy na to pustkowie, kto wie, kto wie, zobaczymy. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia, cześć!